Stawia pan wynik meczu?
Oczywiście Polska-Niemcy, tak?
Tak, Polska-Niemcy w niedzielę.
Ja myślę, że wynik będzie na naszą korzyść 2-0.
Dlaczego taki typ?
O, wierzę w Polaków, bo zawsze dawali. <laughs> No źle im szło i myślę, że wreszcie się popiszą.
Czy zakładał się pan z kimś o wynik?
Nie, raczej.
A jak będzie oglądał pan mecz?
Myślę, że w pracy, bo akurat w tych godzinach pracuję.
Czyli razem z kolegami, z koleżankami z pracy.
<laughs> Oczywiście, i z klientami.
Stawia wynik meczu Polska-Niemcy.
Nie, nie, naprawdę. Nie interesuje mnie to, ale nie wiem, powinni wygrać może 2-0.
A nie, ogląda pan mecze?
No, oglądam czasami mecze.
A ten będzie pan oglądał?
Będę.
Z rodziną, ze znajomymi?
Z rodziną.
Ale jakiś typ? Jakby na tą chwilę miał pan strzelić?
Nie wiem, naprawdę, ciężko mi powiedzieć.
Wygramy czy nie?
No powinniśmy wygrać.
Patriotycznie.
Patriotycznie.
Pewnie przegramy.
Aha, czyli tak od razu, ale jakiś wynik, konkretne liczby?
3-0. Nie no, jednego honorowego pewnie strzelimy 3-1 albo 2-1.
Gdzie będzie pan oglądał mecz?
Nie będę go oglądał.
<laughs> Żeby się nie denerwować?
Nie, po prostu nie lubię piłki nożnej.
Gdzie będzie pani oglądała mecz?
Słuchała w radiu.
A dlaczego nie będzie możliwości, żeby oglądnąć?
Będę w trasie.
W pracy?
Nie, jadę z tatą na Mazury.
Aha, czyli razem z tatą będziecie słuchać. Tata też kibic?
Też.
Jak obstawia? Zakładacie się?
Tak jak ja.
Tak? Nie będzie zakładu w takim razie.
Nie. Zgadzamy się zazwyczaj.
I jest pani przekonana, że jednak Niemcy wygrają?
90%.
I jak pan obstawia wynik? Ile będzie?
Serce podpowiada, <laughs> że wygra Polska, ale rozsądek, że wygrają Niemcy.
Tak. Aha, a jeśli miałaby wygrać Polska, to ile tak jeszcze racjonalnie można powiedzieć?
2-1.
2-1. A zakłada się z kimś pan o swój typ?
No zamierzam się, planuję założyć się z Mediamarketem.
<laughs> Tak, żeby wygrać?
Tak, telewizor.
Mhm. A będzie pan oglądał mecz z rodziną, ze znajomymi, czy może w ogródku?
Z rodziną.
Wszyscy kibicują?
Wszyscy.
Chcę zapytać, czy jest pan kibicem?
Tak, nawet flagę mam.
Tak, o, proszę pokazać. I gdzie flaga będzie zawieszona?
Jest. Nie, czekaj. W sobotę, w niedzielę albo w poniedziałek będziemy wyjeżdżać z powrotem do Danii, nie? Do pracy, to będziemy jechać przez Niemcy, to akurat wywiesimy i będziemy kibicować, nie?
Mhm. I zawiesi się. Świetnie, czyli będzie miał pan okazję, żeby oglądnąć mecz?
No na pewno.
Już w Danii, czy jeszcze w Polsce?
Jeszcze w Polsce.
Aha. I jak pan obstawia wynik?
No na pewno wygramy.
Ile?
No 3 do 1.
No to wysoki, wysoki typ. Czy z kimś się może pan zakładał o swój wynik?
No z bratem i z kolegą.
O jakieś duże pieniądze?
Nie, niewielkie.
Tylko tak, o słowo.
No dokładnie.
I z kim będzie pan oglądał mecz?
No z kobietą.
Czyli rodzinnie.
No w gronie rodziny na pewno.
Też kibicuje żona?
No na pewno.
Też jest za Polską, czy raczej inaczej obstawia?
No bardzo za Polską.
Podobnie jak pan.
Dokładnie.
Czy są okrzyki podczas meczu, jak strzelają gole piłkarze?
Nie, bardziej spokojnie, bo dzidzia jest.
A, wynik meczu.
Trener Górski powiedział, że piłka jest okrągła, bramki są dwie. Zobaczymy. Generalnie chciałbym, żeby Polska wygrała.
A jeśli miałaby wygrać, to ile?
Nie da się dużo wygrać. Ale jeżeli się uda wygrać jedną bramką, to będę szczęśliwy, tak jak większość chyba Polaków.
To będzie. A będzie pan oglądał mecz?
Jeszcze nie wiem, ale prawdopodobnie tak. Z uwagi na to, że jestem w tej chwili pod telefonem w pracy i być może będę zmuszony pracować. Ale jeżeli czas pozwoli, to na pewno, jeśli
Aha, tak. W gronie kolegów czy z rodziną zawsze pan ogląda mecze?
do tej pory rzadko oglądałem mecze, ale jednak chyba z rodziną.
Mhm.
Czasu mam mało, tak mało wolnego czasu, że na pewno postaram się jednak czas spędzić z rodziną.
Na kibicowanie zawsze się znajdzie.
Jeżeli żona pozwoli, chociaż słyszałem dzisiaj, że niewskazane dla męża przerywać w momencie, kiedy jest się kibicem. No ja jestem takim średnim kibicem, ale oczywiście chciałbym, żeby wygrał.